Cześć, witamy się z kolejnego dnia naszej wycieczki. <laughs> Dzisiaj mamy w planach zobaczyć Gibraltar. Mamy 70 km na miejsce, więc wyruszamy. Jest, myślę, około godziny 12. Zobaczymy, czy uda nam się w miarę sprawnie dojechać, czy nie będzie korków. No i chcemy zobaczyć właśnie, jak to wygląda na własne oczy. Gibraltar nie jest za duży, więc miejmy nadzieję, że uda nam się faktycznie zwiedzić jak najwięcej.
Możemy zrobić krewetki smażone na oliwie z czosnkiem.
Jestem za.
I akurat niekoniecznie.
Zobaczcie, już widać prawie skałę gibraltarską. Widzicie, tam przed nami. Fajny widoczek. Jesteśmy na takim parkingu pod samym przejściem. Takie są tutaj ceny. Możecie sobie zobaczyć. Jeśli macie chęć, możecie też wjechać do Gibraltaru samochodem. Jeśli chcecie na przykład pod samą skałą sobie gdzieś zaparkować. Albo możecie tak jak my zostawić auto na parkingu, który jest zaraz obok, i iść na piechotę. Idziemy do kontroli. Bardzo się martwiliśmy, czy uda się nam tu wejść bez paszportów, no bo teoretycznie już Wielka Brytania nie jest w Unii Europejskiej, ale tak jak zresztą pisali ludzie na internecie, udało się. Bez problemu, od razu pan w ogóle nas zobaczył i spytał, czy Polska, więc i to po polsku powiedział Polska, także nie wiem, skąd wiedział, ale zobaczcie, tylko się wchodzi i od razu wita nas, jako że oczywiście jest to po prostu pozamorskie Imperium Brytyjskie, od razu nas przywitała budka telefoniczna oraz informacja, z jakimi miastami Gibraltar jest zaprzyjaźniony i również alejka Winstona Churchilla. <laughs> Także się po prostu od razu wchodzi i już zero wątpliwości, gdzie jesteśmy. Fajnie. Idziemy na English Breakfast. Tutaj, słuchajcie, językiem urzędowym jest oczywiście angielski, mimo to jest tutaj bardzo dużo pracowników z Hiszpanii, którzy codziennie przyjeżdżają tutaj. Około 10 tysięcy podobno pracowników dziennie przyjeżdża tutaj codziennie na Gibraltar, żeby pracować. Także oczywiście język hiszpański też jest tutaj w popularnym użyciu, no ale miło będzie <laughs> po prostu mieć wszędzie wszystko, chociażby menu w restauracjach po angielsku. W Hiszpanii nie zawsze.
Zobaczcie, tutaj jest pas startowy. Widzicie? Jest napis Airfield Ahead. Ojej, dość mocno wieje, dobrze, że się przygotowaliśmy. Nie wiem, czy było w ogóle słychać to, co ja powiedziałam przed chwilą, bo co chwilę jakieś skutery jechały. W każdym razie teraz jesteśmy praktycznie na płycie lotniska i gdy jakiś samolot ląduje, to tutaj po prostu samochody dostają czerwone światło i muszą czekać, aż samolot wyląduje i mogą jechać dalej. Stacja benzynowa, gdybyście chcieli zobaczyć sobie, jakie są ceny. Natomiast trzeba oczywiście pamiętać, że są to ceny w funtach gibraltarskich, ale tutaj szwagier mówi, że te funty są dokładnie tyle samo warte, co po prostu funty zwykłe. No ale zapłacicie nimi tylko tutaj. Także wzięliśmy sobie tak prewencyjnie 50 euro, żeby je tutaj na miejscu wymienić, ale na razie ich nie będziemy ruszać, bo jak je wymienimy, no to już nic później z tymi pieniędzmi nie zrobimy. Więc raczej póki co nastawiamy się na to, żeby po prostu płacić kartą. Jest tutaj przytłaczająco głośno, słuchajcie, wchodzi się do Gibraltaru, my jesteśmy pieszo, więc wchodzimy i po prostu weszliśmy akurat na jakąś główną ulicę. Przejeżdżają tędy też ciężarówki, które jadą chyba na przeprawę promową, więc ogólnie jest naprawdę <laughs> niezłe zamieszanie i niezły chaos.
O, King's Bastion. Kropka. To jest kork autobusowy główny.
Mapka Gibraltaru. Jesteśmy teraz tutaj. Chłopaki poszli. O, no tu się już zaczyna robić ładnie. Tam skała gibraltarska jest z tyłu.
Bilet upoważniający do wejścia.
Są kantor, możecie sobie ceny porównać. A zaraz obok Mak między innymi. Gibraltar. Anglia, Wielka Brytania, tylko że z palmami. Ale tu podwieszone. Zobaczcie, jak tu pięknie. Nie będę wchodzić. Mały stop w sklepie z zabawkami. Już zabawka została wybrana, także możemy iść dalej. Laleczka, tak? Laleczkę wybrałeś? Dobrze, będzie laleczka.
Co, też kupowaliście?
Zobaczcie, jaki piękny ogród. Ale tu ładnie. Londyn tylko na Wyspach Kanaryjskich.
Riar. Jesteśmy, udało się nam dostać do kolejki. Co prawda tutaj Marcina trochę korci, żeby iść na piechotę, ale możliwe, że chłopaki sobie po prostu zejdą, a ja z wózkiem zjadę i z małym i sobie posiedzę w jakiejś knajpie w tym czasie. A teraz idziemy wykupić bilety i wjedziemy tam po prostu tą kolejką linową. Idziemy oglądać małpki. O, jest nawet ogród botaniczny. O, ale koleje.
A my nie mamy tego prepaida?
Tutaj są ceny. Dzieciaki do 4 lat za darmo, ale zwróćcie uwagę, że bardzo dużo atrakcji, wszystkie te atrakcje są dostępne tylko wtedy, kiedy wykupicie ten bilet z Nature Reserve. W dwie strony opłaca się dużo bardziej niż w jedną, gdybyście chcieli zejść albo zjechać jakimś taksówką, bo jest tylko 2 euro różnicy, 2 funty różnicy. Hej, gdzie ty jesteś, skarbie? Hej! Hej! Ale wysoko, jak szybko!
Szybko jedzie.
Szybko, no. Mi się aż uszy zatykają, podejrzewam, że małemu też. Już tu się zaczyna denerwować.
A, małpy.
Długa trasa i to w słońcu, nie?
Ona chce być pierwsza, chodź, chodź, chodź.
O, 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 o!
Ona chce być
<laughs> Pani jak uciekła!
tego Skywalka.
Idziemy zwiedzać, tu są jakieś różne powojenne. Patrzcie, jak tu ładnie statki widać. Wow. Ale małpka cię przyatakowała. Małpka chciała ci muszelkę zabrać, wiesz? Wrzeszczy na mnie. Ale małpeczka, co? Jak blisko.
Gibraltarza. Troszeczkę się trzęsie.
O, ale widoczek. Ej, aż strach podejść do krawędzi. Cały Gibraltar stąd bardzo fajnie widać. Tak?
I tam w 28, 29 sekundzie pancia mi z jakąś kurwą wyjechała, po prostu wiesz. Ale kurwa, coś tam, coś tam.
No, bo tutaj była grupka Polaków też, no.
A tam
Już jak zejdziemy tak na dół, to nie będzie nam się chciało wchodzić na górę, to już będzie się bardziej opłacało zejść. Tylko pytanie, czy faktycznie realnie da się zejść cały czas taką drogą. Bo zobaczcie, ludzie wjeżdżają z powrotem z wózkami.
już schodzimy.
Jezu, właśnie dwie małpy na mnie wskoczyły. Miałam okulary na głowie, nie róbcie tego błędu, będąc tutaj. I najpierw jedna chciała mi zabrać, po prostu tak podeszła blisko, blisko, a potem druga już się zaczęła czaić, a jedna wskoczyła dwukrotnie, po prostu tak mnie tu podrapała na głowie, mam nadzieję, że one chorób nie mają, <laughs> nie roznoszą, ale są tak bezczelne, powiem wam, że szok. Uważajcie na siebie naprawdę, pościągajcie z siebie wszystko, co jest błyszczące, odbijające światło i wszelkie jedzenie naprawdę miejcie pochowane, bo to nie są żarty z tymi małpami.
Wracamy. <laughs> Wchodziliśmy właśnie pod stromą górę, że wszyscy zasapani. Ogólnie atrakcja bardzo fajna, warto tu wjechać, warto to zobaczyć. Natomiast czy to było warte 32 funtów? Chyba nie. Może jak się ma dzieci w takim wieku, nie wiem, tam powiedzmy od 6-7 lat w górę, jaskinia ta, którą widzieliście, może to by była jakaś atrakcja większa. Te małpy dla dzieci myślę, że też super atrakcja, też by na pewno wspominały. Mały jeszcze tego pamiętać nie będzie. Ja po prostu straciłam prawie włosy, prawie mnie oskalpowały, więc fajnie było, ale chyba, nie wiem, w najbliższym miesiącu tu nie wrócimy, to jest pewne. Plan był taki, że chłopaki zejdą na pieszo, a ja wrócę właśnie tą kolejką, którą jechaliśmy, ale po prostu czas nam się skurczył, Ori czeka w domu, więc wracamy jednak wszyscy razem kolejką. No i pędzimy prosto do samochodu. Myśleliśmy, że uda się też jeszcze na jakiś fish and chips zatrzymać, zjeść tutaj lokalnie, ale no też już mówię, za mało czasu. W każdym razie fajnie było Gibraltar zobaczyć. Pogoda nawet dopisała, bo nie było jakiejś totalnej spiekoty. Więc ogólnie bardzo miły dzień i udana wycieczka.
Na porost, na przeszczep.
Tak, na przeszczep. <laughs> Bym kontrakty przynajmniej dostała. No, tam się pogoda ładnie psuje na horyzoncie.
Jazda na rowerze tutaj, ja hulajnodze.
Możecie sobie zobaczyć, jak fajnie tu dzieciaki w mundurkach wyglądają.
Ale już ile grubasa tu mam. Myślę, że tak może być. Dobrze, nie ma takiego upału, to nie skis.
Zobaczcie, jakie tu mamy smakołyki. Tutaj będą krewetki z serkiem i pomidorkami i z czosnkiem. Dalej, co to jest właściwie?
Oktopus mały.
Czyli mała ośmiorniczka.
Ośmiorniczka.
A tutaj kalmary, już część zapanierowałam, a pozostała część czeka na swoją kolej. I oczywiście do tego bagieta z oliwą. Gotuję dzisiaj pierwszy raz manioka. Maniok to jest taki podłużny ziemniak, można go obrabiać zupełnie tak jak właśnie nasze pyry. <laughs> Tylko trzeba najpierw wyciągnąć włókno ze środka, tak przynajmniej przeczytałam na internecie, i następnie można je usmażyć, ugotować, zrobić z nich pióre. Więc pomyślałam, że najpierw je po prostu ugotuję i spróbuję, jaki jest smak ich taki po prostu z wody.
No ale gotują się podobno dłużej, niby nawet do pół godziny, więc zobaczymy, czy ten wysiłek będzie po prostu tego warty, oby były smaczne. Ogólnie okazało się, że pół godziny dla manioka to jest troszeczkę za długo, przynajmniej na naszej kuchence, na naszych naczyniach. Więc czy tego chciałam, czy nie, wyszło puree. Dodałam po prostu odrobinę brokuła, odrobinę soli, masełka. No i w ten sposób dzisiaj jemy. Jest to ogólnie warzywo bardzo łykowate, takie włókniste. No i na pewno nie będzie <laughs> moim ulubionym. Niam, niam. Jaki? Niam, niam, niam. Nie? A mamusia może zjeść? Ojejku, to dla mnie? Dziękuję, kochanie.